Witamy Państwa ponownie. Jesteśmy na bazie numer 1. Dwie osoby do oczyszczenia.
13.
13 cywilizacji przybyło, bo było 10, przybyło jeszcze 3, bo robimy jedno po drugim dzisiaj i będziemy zapraszać Bülent Yilmaz, hasło szef, i następna jest Joanna, hasło siostrzyczka. Zapraszamy pierwszego, Bülent Yilmaz. B U L
B U L E B.
U L E E. Nie, nie.
No, mach nochmal von vorne nur.
No, tureckie. Teraz przekazać.
Okay.
B U L
B U L
E N T.
E N T
Zweite Y I
Y I L M A Z.
L M A Z.
Okay. <clears throat> Gut, das ist ein gelb-grüner Planet.
Żółto-zielona planeta się pokazała.
Der ist positiv.
Pozytywna jest.
Das sind 2 Zivilisationen.
Dwie cywilizacje tam zamieszkują.
Und von unserer Galaxis sind das 19 weiter.
19 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Są przy stole, jest tam
Okay, der Kristalltisch, der ist circa ein Viertel geschwächt.
podniszczona ochrona spłynęła.
Auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Od głowy zaczynają. Po prawej stronie z mózgu okrągły chip ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Und der hat wieder mit Stress und Problemen zu tun.
Jak się włącza, stres i problemy ten program wywołuje.
Da ist ein dreieckiger Chip da, der ist nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ein runder Chip, der probiert sich gerade anzuschalten.
Okrągły chip. Akurat program zaczął się włączać.
Und das soll dann die Genetikfehler unterstützen.
No i podtrzymuje niszczenie genetyki.
Auf der anderen Seite ist ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Owalny chip po lewej stronie ściągnięty, nie jest aktywny.
Ein runder Chip,
Okrągły chip ściągnięty.
der schaltet sich immer wieder aus und an. Und das soll dann so eine Art Kopfschmerz verursachen.
Program ma ruchomy i jak się włącza, stwarza bóle głowy.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da.
Trójkąt ściągnięty.
<clears throat> Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Und ein kleiner runder Chip.
Mały okrągły chip ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Akurat się zaczął włączać program.
Und der soll dann Schlafstörungen verursachen.
No i zakłóca sen.
Gut. Die Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
Unter den Augen sind so zwei Tiere rechts und links.
No, ma dwa wężowate stwory pod oczami, ślimakowate.
Und die sollen halt einfach die Lider schwächen.
Ściągają. No i te toksyny osłabiają otoczki oczne.
Jetzt hat er wieder so Pads hingelegt.
No i już tam Rafael oczyścił po tych toksynach i założył kompres do regeneracji.
Mund ist frei.
Jama ustna, nie ma nic.
Zwischen der Wirbel im Nacken, da liegt noch ein ovaler Chip.
Z karku owalny chip ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der rechten Schulter ist ein dreieckiger Chip.
Na trójkąt z prawego ramienia ściągnięty.
Der ist aktiv und der soll halt gerade Schulterbereich verspannen.
Aktywny. No i zakwasza okolice ramion. Tworzy takie
Ja, die Muskeln drunter.
no, takie szpanungen, takie no, muskuły zmęczone.
Schulter. Jetzt hat er wieder so ein Handtuch über die Schultern gelegt.
No i tam założył taki ręcznik energetyczny do regeneracji tych mięśni.
Bis runter zu den Fingern ist nichts.
Na rękach nie ma nic, są na organach.
Herz ist frei.
Na sercu nie ma nic.
Lunge ist frei.
Na płucach nie ma nic.
Leber ist frei.
Na wątrobie nie ma nic.
Auf dem Magen liegt noch ein runder Chip.
Okrągły chip żołądka ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Gedärme relativ weit unten. Da liegt noch ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z dolnej części jelit ściągnięty.
Der ist zwar aktiv, aber der gibt Impulse ab und nur dann, wenn die Impulse, dann soll es halt die Verdauung stören.
Jest aktywny. No i ten program tworzy impulsy. Jak daje impulsy, to zakłóca pracę jelit.
Okay, Nieren sind frei, Prostata ist frei, Blase ist frei, Hoden sind frei,
Na nerkach nie ma nic. Prostata czysta. Na pęcherzu nie ma nic. Organy męskie czyste.
Hüfte ist auch frei.
Na biodrach nie ma nic, są na nogach.
Auf dem rechten Oberschenkel liegt noch ein runder Chip.
Okrągły chip z prawego uda ściągnięty.
Der ist aber nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Knie sind frei, bis runter zu den Fußzehen ist auch frei.
Na kolanach nie ma nic. Do stóp zjechali, nie ma nic. Ściąga Rafael teraz tą chustę energetyczną, ten ręcznik taki, w takim kształcie to jest, dlatego to tak określam.
So. Jetzt nimmt er das Tuch weg. Die Pads von der Augen schaut doch mal drüber.
I ściąga też te kompresy z oczu i w powiększeniu przegląd Rafael robi. I jeszcze raz
Okay, er hat jetzt nichts mehr gefunden.
wszystko pościągane.
Dann schauen wir nach der Aura.
No i już szaraki się podłączyli i aura sprawdzamy.
Also die Aura ist gleichmäßig abgenutzt von innen und außen.
No, jednakowo z zewnątrz i wewnątrz jest podniszczona właśnie aura i złota energia kompletuje, wyrównuje.
Jetzt ist die Aura wieder komplett.
Zrobione.
Jetzt kriegt er wieder seinen Planetenschutz.
I ochrona planetarna owinęła tą istotę. Czekamy.
Ja, die Seele freut sich und bedankt sich.
O, jaki szczęśliwy zszedł ze stołu. Się dziękuję bardzo z taką gracją.
Und jetzt verabschiedet sie sich schon und die Kopie kommt.
No, żegna się. I już kopia odebrała zjazd do ciała fizycznego. Cieszymy się bardzo, uwolniona następna istota. Dusze są bardzo wdzięczne z tego. Odzyskują wolność. Dobrze, następną zapraszamy Joanna. J O A
J-O-A N N A.
N N A. Alles.
Okay. Das ist ein violetter Planet.
Fioletowa planeta się ukazała.
Da ist eine Zivilisation und da ist positiv, negativ, neutral.
Jedna cywilizacja zamieszkuje. Wszystko tam jest pozytywne, negatywne, neutralne.
Und von unserer Galaxis sind das 9 weiter.
9 galaktyk oddziela tą planetę od drogi mlecznej. Jest na stole kryształowym. Zaczynają.
Der Kristalltisch, der ist fast schon die Hälfte geschwächt.
No, o połowę zniszczona ochrona, mocno zniszczona, spłynęła z tej istoty. Zaczynają od głowy, prawa strona mózgu wpierw.
Auf der rechten Seite ist ein runder Chip, der ist aktiv.
Okrągły chip pierwszy.
Und der hat wieder mit Stress und Problemen zu tun.
Aktywny. No i sytuacje stresowe i problemy stwarza ten program.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, der ist nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ein runder Chip, der schaltet sich immer wieder aus und an.
Okrągły chip ściągnięty. Program ruchomy ma.
Und der verursacht dann einfach, dass es sehr schnell auf 180 ist.
No i stwarza agresję.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da.
Trójkąt ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Program zaczął się rozwijać.
Und das soll halt die Genetikfehler unterstützen.
No i podtrzymuje niszczenie genetyki.
Auf der anderen Seite ist ein sechseckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Sześciokątny chip po lewej stronie ściągnięty. Nie jest aktywny.
Dann noch ein achteckiger Chip, der schaltet sich immer wieder aus und an.
Ośmiokątny chip ściągnięty. Program ruchomy ma.
Und das soll dann halt so eine Art Kopfschmerz verursachen.
No i bóle głowy stwarza.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, der probiert sich gerade anzuschalten.
Trójkąt ściągnięty. Też program zaczął się rozwijać.
Und das soll dann Schlafstörungen verursachen.
Zakłóca sen.
Dann ist noch ein runder Chip da, der ist aber nicht aktiv.
Okrągły chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Die Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
In der rechten Augenhöhle ist noch ein runder Chip.
Okrągły chip z prawego oczodołu ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll dann halt die Sehfähigkeit mindern.
Też program zaczął już się rozkręcać. No niszczy, osłabia wzrok.
Ja. Mund ist frei.
Jama ustna, nie ma nic.
Zwischen dem Wirbel liegt ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Owalny chip z karku ściągnięty. Nie jest aktywny.
An der Schilddrüse liegt ein kleiner runder Chip,
Mały okrągły chip z tarczycy ściągnięty.
der ist aber nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf den Schultern liegt wieder so eine Motte.
Stwór na ramionach jest i na plecach rozciągnięty też jak motyl.
Und das soll halt das komplette Muskulatur verspannen.
Ściągają. Te toksyny całe muskuły niszczą i zakwaszają.
Jetzt hat er wieder Handtuch hinklebt.
No i tam Rafael obczyścił z tych toksyn, założył taką pelerynę energetyczną do regeneracji mózgu.
Relativ weit unten an der Wirbelsäule ist noch auf der Wirbelsäule so ein runder Chip.
Okrągły chip w dolnej części kręgosłupa ściągnięty. Psst, Cezar.
Der ist gerade am Anschalten und das soll halt auch wieder auf die Wirbel, ja, dass die sich
Akurat się włączał. No ten program po prostu przesuwa
Bandscheiben, die Bandscheiben sollen heißt zusammen.
przesuwa poduszeczki, po prostu doprowadza do wypadania poduszeczek między kręgami. O to chodzi.
Hat er wieder die ganze Wirbelsäule in so eine Röhre rein, sodass er
Przesuwa kręgi. No i też zakłada rurę energetyczną, zabezpiecza, żeby się zregenerowało, żeby kręgosłup się ustabilizował i te poduszeczki się wzmocniły.
bis vor zu den Finger auf der rechten Seite, da ist wieder ein runder Chip.
Okrągły chip z prawej dłoni ściągnięty, aktywny, zakłóca relacje międzyludzkie.
Und der ist auch aktiv. Auf dem Herzen ist ein kleiner runder Chip.
Mały okrągły chip serca ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an und es soll dann wieder so Gefühlsleere verursachen.
Program ruchomy ma. Jak się włącza, stwarza chaos uczuciowy.
Lunge ist frei, Leber ist frei, auf dem Magen liegt ein dreieckiger Chip, der ist aber nicht aktiv.
Na płucach nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic. Trójkąt żołądka ściągnięty. Nie jest aktywny.
Gedärme sind frei.
Na jelitach nie ma nic.
Auf der linke Seite auf der Niere <clears throat> ist noch ein ovaler Chip.
Owalny chip z lewej nerki ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt in der Niere Schmerzen verursachen.
Program ruchomy ma. No, osłabia nerki ten program, jak się włącza i stwarza boleści nerek.
Jetzt tut er gerade die Niere reinigen und wieder aufbauen.
No, Rafael teraz zajęty jest oczyszczeniem nerek i całego układu moczowego, bo jest brudna energia, tam się uzbierała aż do ujścia, oczyszcza wszystko.
Das ganz, also die Blase ist auch gereinigt worden.
Stany zapalne po prostu tworzy. I pęcherz też już był tam mocno zanieczyszczony.
Ansonsten ist die Blase frei. Die
A poza tym tam chipów nie ma na tych miejscach.
Gebärmutter, auf der Gebärmutter liegt noch ein ovaler Chip, aber der ist nicht aktiv.
Owalny chip z macicy ściągnięty. Nie jest aktywny.
Hüfte ist frei, Oberschenkel sind frei, Knie sind frei, bis runter zu den Fußzehen.
Na biodrach nie ma nic. Są na nogach. Do kolan nie ma nic.
Auf der rechten Seite auf der Fußsohle liegt ein dreieckiger Chip.
Z prawej stopy trójkąt ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll.
Aktywny, stwarza boleści stóp przy zmianie butów albo...
Okay, gut.
Raphael nimmt noch das Handtuch weg
Rafael ściąga tą pelerynę energetyczną,
und schaut nochmal drüber.
bo ta, gdzie jest okręgosłupa, co nakłada, to zostaje, aż się zregeneruje wszystko.
Er hat nichts mehr gefunden.
I w powiększeniu akurat wszystko obejrzał, mówi, że nic nie ma pościągane, szaraki już się podłączyły i jest aura sprawdzana.
Okay. Also die Aura ist von außen stärker angegriffen wie von innen.
No z zewnątrz mocno zniszczona już aura była, zobaczcie, że była atakowana w tym życiu cały czas, od wewnątrz też, ale od zewnątrz bardzo mocno już złota energia odtwarza całą aurę, kompletuje, zrobiona, no i ochrona planetarna owija tą istotę.
Okay, die Aura ist komplett. Jetzt kriegt sie wieder ihren Planetenschutz.
Dobra.
Sie ist gerade runtergesprungen vom Portaltisch.
Zeskoczyła, jak mała dziewczynka zeskoczyła, się cieszy bardzo.
Ja, man merkt die Freude.
Ale radość pokazuje. Strasznie wdzięczna dusza.
Jetzt bedankt sie sich gerade, ja, und verabschiedet sich und die Kopie kommt.
No, dziękuję się wszystkim. Żegna się. Kopia odbiera zjazd do ciała. Następna istota uwolniona jest z programów, jak widzicie. Te dusze cierpią, bo są zamknięte poprzez programy. Na nich te programy wpływu nie mają, nie niszczą, ale niszczą ciała fizyczne, w zależności gdzie się te dusze wradzają. Są przenoszone te programy ze sobą, także tutaj są uwalniane i bardzo się cieszymy, że udostępnił nam świat duchowy właśnie te miejsca, gdzie możemy uwalniać te dusze i odnawiać. Także cieszymy się bardzo. Zostańcie zdrowi z tego miejsca. Namaste.